Przyszłość. 20 stycznia 95 wyszedł z domu na zajęcia na Uniwersytecie Jagiellońskim i od tego momentu nikt go już nie widział. Początkowo sądzono, że mógł po prostu wyjechać, zniknąć z własnej woli. Jednak z czasem pojawiły się coraz bardziej niepokojące tropy sugerujące, że mógł paść ofiarą przestępstwa. W 2023 roku, niemal po 3 dekadach od zaginięcia Roberta, Archiwum X, specjalna jednostka polskiej policji zajmująca się nierozwiązanymi sprawami, ogłosiła przełom w śledztwie.
Siema, tu ekipa Pawła, zostawcie suba i łapę w górę.
Śledczy uznali, że za jego zaginięciem mogą stać osoby duchowne. W szczególności podejrzenia padły na księży z parafii, z którą Robert miał kontakt przed swoim zaginięciem. W latach 90. w Polsce pojawiło się bardzo dużo nowych i podejrzanych związków wyznaniowych, a interesujący się religiami i dość samotny 23-latek mógł być dla nich łatwym celem. Ucieczka od rodziny, z którą był bardzo zżyty, od początku wydawała się mało prawdopodobna. Ciekawostką w tej sprawie jest fakt, że przez wiele lat kluczowe dowody były przechowywane w archiwach, a ich ponowne przeanalizowanie przez Archiwum X stało się możliwe dzięki postępowi technologicznemu. Śledztwo trwa, a rodzina i przyjaciele Roberta nadal czekają na pełne wyjaśnienie okoliczności jego zaginięcia i ukaranie winnych. 9. Sprawa Kasi Domerackiej. Ta studentka z Wrocławia zaginęła 2 czerwca 2000 roku, pozostawiając za sobą tajemnicę, która do dziś nie została rozwiązana. Jej zaginięcie wstrząsnęło rodziną, przyjaciółmi i całym społeczeństwem, a jej historia stała się jednym z najbardziej zagadkowych przypadków w Polsce.
Muszę coś spełnić, żeby się nie wyłączył. Mi się bezpośrednio się nie wyłączył.
Przed zaginięciem Kasia prowadziła dziennik, w którym opisywała swój romans z tajemniczym mężczyzną. Związek ten, pełen emocji i niepokojących sygnałów, stał się kluczowym elementem w śledztwie. Fragmenty dziennika sugerują, że Kasia mogła czuć się zagrożona, co rodziło podejrzenia, że jej partner mógł mieć coś wspólnego z jej zniknięciem. Niestety, mimo wielu prób nie udało się jednoznacznie potwierdzić tych przypuszczeń. Początkowe poszukiwania Kasi prowadzone przez policję nie przyniosły żadnych konkretnych rezultatów. Kasia wyszła z domu, zostawiając swoje rzeczy osobiste, co wskazywało, że planowała wrócić. Jednak ślad po niej urwał się nagle i tajemniczo.
I oto
Rodzina zdesperowana brakiem postępów zaangażowała prywatnych detektywów i współpracowała z mediami, próbując nagłośnić sprawę i znaleźć jakiekolwiek informacje. Mimo licznych wysiłków zaginięcie Kasi Domerackiej pozostaje nierozwiązane. Historia jej zniknięcia jest często porównywana do słynnej sprawy Lory Palmer z serialu Twin Peaks, historii pełnej tajemnic oraz mrocznych sekretów. 8. Sprawa Iwony Wieczorek. Ta sprawa to jedna z najbardziej tajemniczych i szeroko komentowanych historii kryminalnych w Polsce ostatnich lat. Iwona, 19-letnia mieszkanka Trójmiasta, zaginęła w nocy z 16 na 17 lipca 2010 roku. Jej zaginięcie wywołało ogromne poruszenie w mediach i społeczeństwie, ale do dziś pozostaje niewyjaśnione.
Iwona Wieczorek spędziła wieczór z przyjaciółmi w jednym z sopockich klubów. Około 3:00 nad ranem postanowiła wrócić do domu na pieszo, co zostało zarejestrowane przez kamery monitoringu miejskiego. Ostatni raz była widziana, jak przechodziła przez Park Reagana. Od tego momentu ślad po niej zaginął. Mimo zakrojonych na szeroką skalę poszukiwań i licznych apeli do społeczeństwa, nie udało się znaleźć żadnych konkretnych dowodów ani świadków, którzy mogliby rzucić światło na jej zaginięcie. Śledztwo w sprawie zaginięcia Iwony Wieczorek było wielokrotnie wznawiane i przerywane. Zajmowały się nim różne zespoły śledcze, w tym znane Archiwum X. Przez lata pojawiło się wiele przeróżnych teorii i hipotez dotyczących jej losu. Każda z tych wersji była skrupulatnie badana, jednak żadna nie przyniosła jednoznacznej odpowiedzi. Przez lata użytkownicy różnych forów internetowych wykazywali niezwykłą determinację, analizując dostępne materiały, przeprowadzając własne dochodzenia i tworząc hipotezy, które z czasem prowadziły do nowych tropów badanych przez policję. Ich wysiłki pokazują, jak wielki wpływ może mieć społeczność internetowa na rozwikłanie zagadek kryminalnych. W czerwcu 2024 roku pojawiły się nowe tropy dotyczące pewnego białego Fiata, który mógł być widziany w okolicach miejsca zaginięcia Iwony. Śledczy analizują obecnie, czy ten samochód może mieć związek z jej zniknięciem. To nowy kierunek w dochodzeniu, który może przynieść przełomowe informacje. 7. Łukasz Kania. Ten młody mężczyzna z Głuszycy zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach w 2001 roku.
7.
Chłopak miał wtedy 20 lat, szczupłą budowę i około 180 cm wzrostu. Tego dnia wychodząc z domu zabrał ze sobą paszport i sporą sumę pieniędzy. Rodzicom zakazał poszukiwania go, strasząc, że jeśli to zrobią, to już nigdy nie nawiąże z nimi kontaktu. Policja oraz prywatny detektyw zajęli się poszukiwaniem zaginionego Łukasza. Rodzice zawiadomili o zaginięciu chłopaka po 8 latach, tłumacząc, że syn prosił, by go nie szukać, obiecał, że sam się odezwie. Największym problemem w poszukiwaniach w tej sprawie jest to, że niewiele o zaginionym wiadomo. Był małomówny i skryty, nie miał przyjaciół i nie zwierzał się ze swoich planów. Przypuszcza się, że zaginiony najprawdopodobniej znajduje się obecnie za granicą, być może w jakiejś sekcie. Według rodziców w młodości interesował się religiami wschodu, pracował też przy winobraniu w Niemczech. Wspominał, że może znowuż tam pojedzie. Wychodząc, wziął ze sobą dokumenty i pieniądze. Takie wydarzenie jak zaginięcie Łukasza Kani nie dziwi przedstawicieli Fundacji Itaka, Centrum Poszukiwań Ludzi Zaginionych. To może szokujące, ale w ciągu kilkunastu lat działalności zetknęliśmy się z przeróżnymi sytuacjami, w których ludzie decydowali się na zerwanie kontaktu z najbliższymi. Bywało, że osoba wychodziła z domu i nawet nie informowała nikogo o swoich zamiarach, mówi jedna z pracownic fundacji. Fundacja wyjaśnia, że co roku w Polsce bez wieści przepada około 15 tysięcy osób, czyli liczba odpowiadająca populacji małego miasteczka powiatowego. 6. Generał Włodzimierz Zagórski.
Urodzony 29 marca 1882 roku Zagórski był wybitnym oficerem i bardzo kontrowersyjną postacią w latach 20. ubiegłego wieku w Polsce. Jego zniknięcie w 1927 roku nadal wzbudza liczne spekulacje i pozostaje jedną z najważniejszych nierozwiązanych zagadek w historii Polski. Zagórski z wykształcenia prawnik swoją karierę wojskową rozpoczął w armii austro-węgierskiej, ale po odzyskaniu niepodległości przez Polskę szybko stał się prominentnym członkiem Wojska Polskiego. Był jednak znany nie tylko ze swoich umiejętności wojskowych, ale także z ostrych poglądów politycznych. Jako zwolennik narodowej demokracji Zagórski otwarcie sprzeciwiał się Józefowi Piłsudskiemu i jego polityce. 15 maja 1926 roku Piłsudczycy internowali Zagórskiego w Wilanowie, a następnie wraz z innymi generałami przewieźli go do Wilna i osadzili w więzieniu na Antokolu. Wiadomo, że w trakcie pobytu w więzieniu generał pisał pamiętniki, w których krytykował Piłsudskiego i zapowiadał ujawnienie dowodów na jego współpracę z austro-węgierskim wywiadem. 6 sierpnia 1927 roku generał Zagórski zniknął bez śladu. Oficjalne wyjaśnienia były wyjątkowo mgliste i pełne sprzeczności. Piłsudczycy ogłosili, że Zagórski zdezerterował. Oficjalnie oskarżono go o samowolne opuszczenie szeregów armii i rozpuszczono za nim listy gończe. Ciekawostką jest fakt, że podczas swojej służby w armii austro-węgierskiej Zagórski pełnił funkcję oficera lotnictwa. Był pionierem w tej dziedzinie i jednym z pierwszych Polaków, którzy zdobyli uprawnienia pilota. 5. Bliźniacy Piotr i Mieczysław Ejsmontowie. Urodzeni 6 stycznia 1938 roku to postaci, które zyskały sławę jako niezłomni żeglarze, podróżnicy oraz odważni uciekinierzy z czasów PRL-u.
5. 34.
Ich życie pełne było pasji do morza, przygód i niebezpieczeństw, które podejmowali w imię wolności i odkrywania świata. Najbardziej znanym przedsięwzięciem braci Ejsmontów był ich rejs dookoła świata. W 1969 roku na pokładzie jachtu Maria wyruszyli w podróż, która miała trwać kilka lat i stać się jednym z najważniejszych wydarzeń w historii polskiego żeglarstwa. Ich celem było nie tylko pokonanie trudności morskich, ale także przełamanie barier, jakie stawiała przed nimi komunistyczna Polska. Bracia Ejsmontowie byli nie tylko świetnymi żeglarzami, ale również inżynierami, którzy samodzielnie zbudowali jacht Maria. Dzięki temu mieli pełną kontrolę nad swoją jednostką i mogli dostosować ją do warunków, jakie napotykali na morzach i oceanach. W trakcie rejsu podczas pobytu w Kanadzie zdecydowali się na dramatyczny krok. Poprosili o azyl polityczny. Udało im się, co pozwoliło im uniknąć powrotu do Polski i związanych z tym represji. Ich decyzja była odważna i ryzykowna, ale ostatecznie przyniosła im upragnioną wolność. Sukces podróży przez Atlantyk sprawił, że bracia wrócili do realizacji największego marzenia opłynięcia kuli ziemskiej. Wyruszyli 24 listopada 1969 roku. Po tygodniach na oceanie i zawinięciu do Brazylii w ostatnim liście do domu napisali: Kochani rodzice, Już za tydzień opuszczamy Buenos Aires. Akurat w święta Bożego Narodzenia będziemy pośród lodów południa na przylądku Horn. Jest to najlepszy czas na takie przejście. Przygotowujemy się do tego bardzo solidnie i bardzo poważnie. Był to ostatni kontakt mężczyzn ze światem. Niedługo potem kontakt się urwał. W rodzinnym mieście braci już w latach 70. zaczęto organizować regaty poświęcone ich pamięci, ale ze względu na cenzurę nazywały się wówczas regatami Babiego Lata. Po 1989 roku mama Mieczysława i Piotra doczekała się chwili, gdy jej synów przestano uważać za zdrajców ojczyzny i jedną z ulic w Węgorzewie nazwano ich imieniem. Od kilkunastu lat zawsze w pierwszą sobotę września na jeziorze Mamry rozgrywany jest memoriał braci Ejsmontów. 4. Podróżnik Marek Siedlecki. Ten doświadczony polski żeglarz zaginął w czerwcu 2024 roku podczas swojej samotnej wyprawy przez Atlantyk. Siedlecki, który od lat fascynował się żeglarstwem, postanowił zmierzyć się z jednym z najpotężniejszych żywiołów, planując samotnie przepłynąć ocean. Ostatni kontakt z Markiem miał miejsce 13 czerwca 2024, kiedy to wysłał wiadomość o swojej pozycji.
Ciekawe.
Od tamtego momentu ślad po nim zaginął. Rodzina i przyjaciele zaniepokojeni brakiem wieści natychmiast zaalarmowali służby ratunkowe. Rozpoczęły się szeroko zakrojone poszukiwania, do których włączyły się także polskie władze oraz międzynarodowe organizacje żeglarskie. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wydało oświadczenie, w którym potwierdziło zaangażowanie w poszukiwania Siedleckiego, współpracując z międzynarodowymi służbami ratunkowymi. Marek Siedlecki nie był nowicjuszem w świecie żeglarstwa, był znany ze swojej pasji do morza i licznych trudnych wypraw, w tym udziału w wielu regatach. Jego samotna wyprawa przez Atlantyk miała być kulminacją jego żeglarskiej kariery, wyzwaniem, które miało sprawdzić jego umiejętności i determinację. Ciekawostką w tej historii jest to, że Siedlecki przygotowywał się do swojej wyprawy przez wiele miesięcy, dbając o każdy szczegół. Jego łódź była wyposażona w nowoczesny sprzęt nawigacyjny i komunikacyjny, co uczyniło jego zniknięcie jeszcze bardziej tajemniczym. 3. Ksiądz Krzysztof Grzywocz. Urodził się 17 grudnia 1962 roku w Dąbrowie Górniczej i związał swoje życie z diecezją opolską, gdzie pełnił rolę kapłana, rekolekcjonisty i kierownika duchowego. Jego działalność koncentrowała się na pomaganiu innym w poszukiwaniu sensu życia oraz pogłębianiu relacji z Bogiem. Był również autorem książek i artykułów, które inspirowały do refleksji nad życiem duchowym i osobistym rozwojem. Jednak najbardziej tajemniczym wydarzeniem w życiu księdza Grzywocza było jego zaginięcie 17 sierpnia 2017 roku w Alpach szwajcarskich. Wybrał się wtedy na samotną wędrówkę w góry, skąd nie powrócił. Mimo szeroko zakrojonych poszukiwań nie udało się odnaleźć ani jego, ani żadnych śladów, które mogłyby wyjaśnić, co się stało. Jego zaginięcie stało się źródłem licznych spekulacji i teorii, jednak żadna z nich nie została potwierdzona. Po zgłoszeniu zaginięcia przez jego znajomych i rodzinę szwajcarskie służby ratunkowe natychmiast rozpoczęły intensywną akcję poszukiwawczą. W akcji wzięły udział helikoptery, psy tropiące oraz liczni ratownicy górscy.
Warunki pogodowe oraz trudny teren alpejski stanowiły poważne wyzwanie dla ratowników. Wysokie szczyty, wąskie ścieżki i zmienne warunki atmosferyczne utrudniały przeszukiwanie obszaru. Mimo zaawansowanej technologii i doświadczenia służb ratunkowych, odnalezienie zaginionego księdza okazało się niezwykle trudne. 2. Anna Semczuk i Ernestyna Wieruszewska. To dwie licealistki, które zaginęły w 1993 roku podczas ferii w Zakopanem. Ich zniknięcie stało się jedną z najbardziej zagadkowych spraw w Polsce, pozostając nierozwiązane przez 30 lat. Jednak obecnie nowe śledztwo prowadzone przez Archiwum X może przynieść przełomowe ustalenia i wyjaśnić, co stało się z dziewczynami. Był styczeń 1993 roku. Ernestyna i Anna, koleżanki z warszawskiego liceum, miały po 17 lat. Pojechały na ferie do Zakopanego, chodziły po górach, które kochały. Zatrzymały się w Kościelisku. Miejsce nie było przypadkowe. Ernestyna była tu wcześniej już kilka razy, a jej mama znała właścicielkę kwatery. Tu nastolatki były widziane po raz ostatni, 26 stycznia. Gaździnie powiedziały, że jadą kupić bilety na pociąg, a przy okazji mają się jeszcze z kimś spotkać. I tak naprawdę do dzisiaj nie do końca została potwierdzona informacja, czy dziewczyny się z tymi osobami spotkały, czy nie. Od tamtej pory ślad się urywa. Policja weryfikowała, czy 17-latki nie poszły w góry. W pokoju zostawiły jednak potrzebne do wędrówki rzeczy. Po wyjściu z kwatery słuch po dziewczynach zaginął. Nie udało się potwierdzić, czy dotarły na dworzec i kupiły bilety. W 2023 roku sprawą zainteresowała się specjalna jednostka polskiej policji Archiwum X. Rodziny zaginionych dziewczyn od lat walczą o wyjaśnienie tajemnicy i odnalezienie swoich bliskich. Nowe działania Archiwum X przyniosły nadzieję na rozwiązanie tej tragicznej zagadki, choć jednocześnie budzą lęk przed ujawnieniem prawdy, która może okazać się bolesna. 1. Maciej Berbeka. To nazwisko, które na zawsze pozostanie zapisane w historii polskiego himalaizmu. Urodzony 17 października 1954 roku w Zakopanem Berbeka był jednym z najwybitniejszych polskich wspinaczy, który zyskał międzynarodową sławę dzięki swoim niezłomnym osiągnięciom w najwyższych górach świata. Jego życie i kariera były pełne inspirujących historii oraz również dramatycznych momentów. Berbeka to zdobywca 5 ośmiotysięczników, pierwszy człowiek, który zimą przekroczył wysokość 8000 metrów w Karakorum. Himalaista, przewodnik górski, ratownik TOPR, artysta, scenograf związany z Teatrem Witkacego w Zakopanem. Maciej Berbeka należał do pokolenia lodowych wojowników, czyli pierwszych polskich alpinistów, którzy zaczęli wspinać się w Himalajach. Berbeka jest znany przede wszystkim z pierwszych zimowych wejść na niezdobyte wówczas szczyty ośmiotysięczników. W 1984 roku jako pierwszy człowiek w historii zdobył Manaslu zimą, wspinając się na wysokość 8156 metrów. 4 lata później Berbeka dokonał kolejnego niezwykłego wyczynu, zdobywając zimą Cho Oyu o wysokości 8201 metrów. Jednak jednym z najbardziej pamiętnych i tragicznych momentów w jego karierze była próba zdobycia Broad Peak w 1988 roku. Berbeka mylnie sądził, że osiągnął szczyt, jednak późniejsze analizy wykazały, że dotarł jedynie na przedwierzchołek Rocky Summit.
Znajdujący się na wysokości 8028 metrów. Była to jedna z najbardziej dramatycznych pomyłek w historii himalaizmu. Maciej Berbeka powrócił na Broad Peak w 2013 roku, chcąc raz na zawsze rozwiać wszelkie wątpliwości i zdobyć główny szczyt. Wyprawa ta zakończyła się sukcesem. 5 marca 2013 Berbeka wraz z trzema innymi polskimi himalaistami jako pierwsi w historii zdobyli Broad Peak zimą. Niestety podczas zejścia prawdopodobnie doszło do tragedii. Berbeka i Tomasz Kowalski zaginęli, a późniejsze poszukiwania nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Maciej Berbeka nigdy nie został odnaleziony. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do obejrzenia naszego poprzedniego odcinka 10
Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i w kolejnym odcinku. Pa, pa.
Podładuj mi telefon. Chyba Radek, bo
Dobra, na razie.